Takiego projektu w Polsce jeszcze nie było. Słynna liga N F L wchodzi do Polski. Wchodzi do Polski z programem N F L Flag Poland, a to oznacza duży rozmach oraz najwyższe standardy. Skierowany jest do dzieci i młodzieży, a jego celem jest popularyzacja futbolu flagowego. Czym jest futbol flagowy? Jest to bezkontaktowa odmiana futbolu amerykańskiego. I jest to całkowicie bezpieczny sport, w który grać mogą wszyscy, zarówno młodsi, jak i starsi, dziewczynki i chłopcy. Ten sport, jak mało który, potrafi łączyć. Za projekt N F L Flag Poland odpowiedzialny jest Terence Owens, jeden z najbardziej doświadczonych zawodników oraz trenerów w Polsce. Terence ma za sobą między innymi udział w kampach organizowanych przez drużyny z N F L, Kansas City Chiefs oraz Pittsburgh Steelers.
We realized that there aren't any leagues for the for the minis. Let's just call them minis. There aren't there aren't any leagues here.
W Polsce niestety nie ma lig przeznaczonych dla dzieci, dlatego zdecydowaliśmy się stworzyć taki program, a najlepiej zrobić to we współpracy z N F L. Pozyskaliśmy grant z N F L, dzięki czemu możemy przygotować pierwszą dziecięcą ligę w Polsce. Chcielibyśmy wokół sportu budować i pokazywać amerykańską kulturę, a tym samym dać dzieciom możliwość poznania jej, tak by w przyszłości mogły wyjechać do koledżu i kontynuować naukę w Stanach.
A great experience, and hopefully in the future they can have opportunities to go to college, for an example, in the States.
Pierwszą inicjatywą N F L Flag Poland są cotygodniowe, bezpłatne treningi dla dzieci.
N F L Flag Poland jest skierowany praktycznie do każdego, do wszystkich dzieci, które chciałyby spróbować sportu, chciałyby się poruszać, chciałyby mieć super zabawę. Jest to bezkontaktowy, bardzo bezpieczny sport dla dziewczynek, dla chłopców w wieku od sześciu do siedemnastu lat.
Najbardziej podoba mi się gra w defensywie i zrywanie flag.
Najbardziej w futbolu flagowym podoba mi się rozmawianie po angielsku z trenerem.
Ja najbardziej lubię na treningach futbolu flagowego, że to jest gra zespołowa, a nie że każdy gra sam.
Najbardziej lubię rywalizację i zrywanie flag.
Jest super atmosfera na treningach, więc opłaca się przyjść.
Zapraszamy wszystkich, którzy chcą spróbować tego fantastycznego sportu. Więcej informacji na temat N F L Flag Poland znajdziecie na stronie N F L flag poland kropka com, a także na profilach N F L Flag Poland w serwisach społecznościowych. Zapraszamy i do zobaczenia!